Niemcy i Polska miały długą historię konfliktów, szczególnie podczas II wojny światowej. Po I wojnie światowej traktat wersalski z 1919 roku zmienił granice Europy i przywrócił Polskę na mapę świata. Warszawskie Powstanie w 1944 roku stanowiło dramatyczny moment w historii Polski, gdzie Polacy walczyli o wolność przeciwko niemieckiej okupacji. Po wojnie Polska stanęła przed ogromnym wyzwaniem odbudowy, a społeczeństwo wykazywało niesamowitą siłę i determinację. Dzięki ruchowi Solidarność i wydarzeniom w 1989 roku Polska stała się symbolem walki o wolność, co doprowadziło do zmiany w całej Europie. W 2004 roku Polska przystąpiła do Unii Europejskiej, co zapoczątkowało nową erę współpracy z Niemcami oraz rozwoju gospodarczego. Od przystąpienia do Unii Europejskiej Polska doświadczyła znaczącego wzrostu gospodarczego oraz zacieśnienia relacji z Niemcami.